W tym odcinku na kanale zobaczycie nowy admin abuse, a dodatkowo w indeksie macie nową mutację i nazywa się Cursed? Nie wiem, nie wiem, brzmi to dziwnie, aczkolwiek są to czerwone brainroty i właśnie Sami wypuścił to i zobaczcie, bo udało mi się z koniuleczką zdobyć już kilka bloków szczęścia. Zebraliśmy je do bazy i patrzcie, jak to kozacko wygląda. No przecież one wyglądają jak trochę jak Louis Vuitton, tylko jest na czerwono to wszystko, nie? Tak to wygląda. Jeszcze wam pokażę na górze, jak wyglądają podstawowe brainroty i patrzcie, moim zdaniem jest to naprawdę niezła mutacja. Oczywiście koniuleczka i ja będziemy walczyć tutaj, żeby jakąś bazę zdobyć, bo pewnie Sami będzie dawał bazę, jak ktoś uzbiera siedemdziesiąt pięć procent. Tak, dokładnie, siedemdziesiąt pięć procent, więc będzie taka baza i myślę, że będzie całkiem mroczna. Więc co? Otwieramy, słuchajcie, w takim razie bloki i ja sobie zaraz do indeksu pozbieram trochę. Dobra, oczywiście one poleciały na Early Birdzie, więc warto być godzinę przed eventem. No i lecimy z admin Lucky Blockiem i uwaga, co to będzie, co to będzie, koniuleczka, czy masz szczęście dzisiaj? Carlo! No cóż, to jest najsłabszy brainrot generalnie, ale przyda się, bo jeszcze na Tukana zbieramy, patrzcie, jest tam jeszcze Tukan dostępny, sto dziewięćdziesiąt osiem sztuk na ten moment, kiedy jesteśmy przed admin abuse, więc na pewno go z, e, zmiksujemy zaraz. Dobra, lecimy z kolejnym i uwaga, uwaga, co tutaj mamy ciekawego? Bombinitos, ej, ale wiesz co, koniuleczka, wydaje mi się, że całkiem sporo dają pieniędzy te Cursed.
No.
Kurde, tak to się trudno wymawia, że ja nie wiem, będę mówił czerwony chyba na to po prostu. Dobra, dawaj kolejny czerwony, bo Cursed jakoś mi tak nie leży. Dobra, let's go. Dobra, i mamy z trzeciego, o, tortusy.
Ale dużo dają, cztery i pół miliona.
No, cztery i pół bańki dają, no to kurczę, no powiem tak, jakby to, ta mutacja była z ogniem na przykład, no to myślę, że będą fajne brainroty lecieć.
Co?
Dobra, mamy jeszcze jednego takiego. A i mamy jeszcze bombinitki kolejne. Dobra, no te możemy sobie zaraz otworzyć za pięć minut, więc zaraz do nich przejdziemy. A tymczasem mamy jeszcze jedno konto, więc sobie otworzymy. No dobra, i otwieramy w takim razie te bloczki admina. Zobaczymy, co tu poleci. Mam nadzieję, że to nie będzie to samo co u koniulki, bo inaczej wtedy sobie... Ajajaj, Carlo już był. Chciałem, żebyśmy poszerzyli sobie indeks o jakieś inne brainroty, ale no nie wiem, no ta losowość jakoś nam nigdy nie sprzyja. No jak widzicie mi to w ogóle. Dobra, a może tutaj będzie coś ciekawszego? Może będą Los, Los sześćdziesiąt siedem, o to by fajnie było, bo och, przeleciały. O, ale tych nie masz, koniuleczka, więc mamy takie jeszcze.
Nie, nie mam.
I zobaczmy, może tutaj będą. Bo tu mogą, ty nie wiesz, koniuleczka, ale Los sześćdziesiąt siedem polecieć i...
Tych też chyba nie mamy od Palitos.
Nie. Tak, bierz sobie do indeksu, musisz się do bazy włożyć właśnie. Ta mutacja jest bardzo podobna do Bloodrota, patrzcie. Dobra, próbowałem tu z koniuleczką jeszcze Tukana wydropić, w sensie tego Bunito Bunito. Zrobiliśmy chyba z pięć, nie no więcej, tak z siedem, osiem myślę zrobiliśmy spawnów, ale wyle-, wylatywały tylko ślimaki i Roko, więc kurde mamy strasznego pecha. No i zobaczcie to, została tak naprawdę minuta czterdzieści do admin abuse. Co ciekawe, Sami nie puścił żadnego trade'a jeszcze wcześniej, więc chyba nikt nie wie, czego się spodziewać po tym. Będzie na pewno dużo mutacji tej czerwonej, no i serio, nie mam pojęcia, co się stanie, nie?
No i dobra, trzy, dwa, jeden i zobaczymy, czy zniknęło na zawsze. Zniknęło na zawsze. Zobacz, co się dzieje, koniuleczka. Jesteśmy w tym nowym mutacji, w nowej mutacji jesteśmy. A, spin radioaktywny. Być może nie będzie. Ej, dobra, zobaczmy, co jest w tym nowym kole, słuchajcie. Radio, znaczy dobra, nie wiem, jak to nazywać teraz. Czerwony blok i czerwona łapa. Ciekawe, co daje. Dobra, koniuleczka, weź zakręć, bo ty masz zawsze farta, może coś dostaniesz z tego. Hajs, okej, ja też mam hajs. Dobra, możemy jeszcze tukany ładować, bo nie ma jeszcze snapa, także możesz załadować te czerwone. I uwaga, my, koniuleczka, do indeksu musimy teraz brać te brainroty. Ej, tych jeszcze nie było. Bikus, Bikus, Dondikus.
Ej, kupuj.
Tak, kupuję. Gusini na, na pewno nie było. I lecą bloczki, słuchaj. Moja droga, bierzemy bloczki. O, coś, czy, czekaj, czy to jakiś taco poleci teraz?
Tysiąc.
Tak, taco leci. Patrz, patrz, leci taco. Kupuję, kupuję wszystko, moja droga. Cursed Lucky Block, pewnie, że tak. Dobra, serio widzowie, będę mówił czerwone, bo ja nie ogarniam cursed mówić, jakoś tak mi nie pasuje.
Szczęście.
Dobra.
To co tu się dzieje?
Lecimy, słuchajcie, sto pięćdziesiąt tysięcy tukanów. sto czterdzieści sześć, jak to leci? No nie.
Kupisz te.
Zobacz, ej, cztery bonusy mają, zobacz. Dobra, możemy je pofarmić trochę. Dawaj, dwadzieścia sześć na pewno jeszcze dostaną, tylko uważaj na krabiki jak coś. Wow, ej, dostałem w czapkę. Ej, widzowie, ale jest jazda. Fluri Flura była? Chyba była. Ej, patrzcie, widzowie, co się pojawiło. Duels Machine, ej, myślałem, że to będzie dziesiątego dopiero. A, bo to będzie dziesiątego. Patrzcie, ale już się pojawiła Duels Machine. Prawdopodobnie, koniuleczka, będzie coś do pojedynków, wiesz? Assassino też nie było. Mniej więcej pamiętam, które była, które nie. Rino. Kurde, no klab, krab za mną chodzi. <laughs> Roblox ma problemy, nie? Ej, dobra, koniuleczka, otwieraj bloki, które możesz. Koniuleczka, ja biorę od ciebie z bazy. To ja mam prawie całą bazę. Dobra, musimy otwierać, musimy otwierać, koniuleczka. Ej, naprawdę nie wiem, co się dzieje, widzowie, nie? Jest po prostu masakra.
Dobra, dwa kupione. Trzeci.
Tak, kupuję, kupuję wszystko!
Patrz, bo lecą na dywanie.
Ty! Widzę, ja z dywanu też kupuję. Nie ma miejsca, nie ma miejsca.
Biała.
Problem, problem.
Dobra, ja je kupię.
<laughs> Lecisz na dywan? Taki stres, że nie wiem, nie wiem co robić, nie?
Biorę go też.
Otwieraj wszystkie bloki, otwieraj wszystkie bloki. Na dywanie lecą te zwykłe. Na razie chrzanić ten indeks. Wow! Poland Players, tak, bo Polska jest kurczę najlepsza tutaj. Te, które ja biorę od ciebie, od razu sprzedaję. Trzy roads razy O G Luck, co? O kurde, dobra. Będzie trzeba dywan pilnować. No nie, idzie sami zasnapować. Ej, Lili Li, Ralila sprzedawaj, okej?
Pilnuj tego dywanu.
U siebie w bazie. Masz na dole ją. No jest zwiększony lag i są jeszcze trzy drogi. No nic nie widać, no nic nie widać, serio. O, jest Tripi Tropi, którego potrzebujesz, biorę go. Dla ciebie, nie? Do rebirfa. O kurde, tak, tak, Festive Lucky Bloki. Z mutacją. Ej, jestem bardzo ciekawy, oglądajcie do końca, to zobaczycie, ile będziemy mieć finalnie rzeczy w indeksie.
Kupione.
Ze środka się coś spawnuje i jest festiwalowy Lucky Block, zoba, ale jaja.
Leci, no.
Bo ja nie mam miejsca w bazie, ty musisz ode mnie pokupować te brainroty. Poszedł Festive Lucky Block w twoją stronę. Dostał dwadzieścia sześć.
Ej.
O, jest Nyan Cat? Naprawdę? Cursed? Wow, okej. On nie jest dobry, ale przyda się do indeksu. Myślę, że dużo osób go nie będzie miało. Ej, co to? O kurde, to do indeksu też będzie. Mega rzadkie, myślę. Espresso. Wow, Mateo jest. Cursed. Dobra. Nie jest za dobry. A tu co leci? Ej, co to jest? Urbini Flamingo? O kurde, i to jest jakiś nowy?
Ej, d- patrz, co leci, tortuga. Ej, słuchaj, tą tortugę możemy spróbować. Dwa miliony ma. Spróbujmy ją troszkę zrobić. Masakra, jak ciężko się skupić.
Dobra.
Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć bonusów. Otwieram to i zobaczymy, co tu poleci.
Dobra, ja ci jeszcze zabieram cysterna żółwia.
Ile to daje? Cztery. Tak, cysterna żółwia zabierz koniecznie. Snap.
Kurna.
<laughs> O mój Boże. Ej, o kurde, Skibidi jest trade. Taka głowa wychodzi z ziemi. Uuu, tak, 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 sami let's go.
Kurna.
Ej, pięćdziesiąt Skibidi, dwadzieścia pięć miaulów. Good, good luck, o kurczę, jakby to poszło. No u nas chyba nie poleciało niestety. Strawberry, elefanty, Skibidi i tak dalej. To nie był nasz serwer.
A ja
Lawaka, o kurde, lawaka z trade'em tego. Ale lecą te tukany, patrzcie to, pięćdziesiąt tysięcy zostało. Dobra, Roko dostał dwa i sześć. siedem i cztery ma już. Ogień dostał madyszkę. No spoko, spoko. Wyczekajcie do końca, żeby zobaczyć, ile my mamy w indeksie, a ile wy. Zobaczymy, kto więcej uzbierał. One more snap. O, no to zobacz, jeszcze jest, jeszcze jest. Dobra, to może coś jeszcze zgarniemy. Jak tam twoja baza? W miarę wyczyszczona?
Y, dwa.
Tylko żeby Lucky Bloki puścił. Jest większe szczęście przez trzy minuty jeszcze, więc być może coś jeszcze poleci, no. Tu w Tukan sold out, no zauważyliśmy sami, zauważyliśmy, no niestety. O, a w kolejnym update'cie będzie Duels. Dobra, jak widzicie, w indeksie udało mi się uzbierać sześćdziesiąt dwa brainroty na dwieście trzydzieści dziewięć, także myślę, że całkiem nieźle. To jest dosłownie jedna czwarta brainrotów i zobaczcie, jakiego najlepszego udało mi się zdobyć w tej mutacji. To ten jedyny Festive Lucky Block, który poleciał, to dosłownie zdobył jeszcze dwa bonusy. W sumie trochę mogliśmy bardziej go podpompować, no ale tak, tak wyszło i ma osiemnaście milionów. Dajcie znać, ile wam się udało uzbierać w indeksie, no i jakiego najlepszego brainrota zdobyliście.